Hej, witajcie w kolejnym odcinku z The Hunter'a. Z tej strony Max, The Hunter. W dzisiejszym odcinku będziemy polowali na kozły z moim kolegą Pawłem. Przewitaj się. Cześć, cześć. No i myślę, że od razu zaczniemy, jak coś polujemy przy tym jeziorze w prawym górnym rogu mapy, bo tutaj kozłów jest najwięcej. Polujemy o 14, bo tutaj mają najwięcej stref picia. Myślę, że sobie tak luźno przejdziemy przez to, do saren będzie, będę strzelać z solokina, a Ty z czego Paweł będzie strzelać? Yy, też solokina. Też z solokina, no to okej. Okay. Dopiero przed chwilą daliśmy go 14, to musimy chwilę poczekać aż przyjdą, ale tutaj mamy chyba pierwszą kozę na 150 metrów, ale nie mogę jej wypatrzeć. Jak widzisz tutaj sarnę... A ja nie mogę jej wypatrzeć. Nie wiem czemu. Ja... 160 metrów chyba tak. No spróbuję wypatrzeć, bo ja nie mówię. Jakiś błąd? No oznaczyłem. A to jest koza, co nie? Tak. No bo parzę, ja nie mogę wypatrzeć. No poważnie no. Aż do no, ja niej nie podejdę wiem. sobie. Ona u ciebie ucieka Uciekła. czy co robi? Uciekła. No to nie wiem co jest z nią nie tak. Dobra, idziemy dalej, może to był po prostu jakiś błąd gry. Aż, aż sobie podejdę sprawdzić. O no, u mnie tak, ona mają cały tutaj czas. Najwięcej stoi. stref. Mają najwięcej stref picia ziemi. No tutaj picie ziemi przede wszystkim. Dobra, wiesz, zniknęła. To chyba już będzie OK. Dobra, a więc ja zrobię cięcie a i widzimy się przy... Może się uda strzelić, ale nie wiem. Tam jest drugi. Aha, drugi to trzeba. Się wcześniej. Ale dobrze dostał. Chyba po opadce i po No ja przez chwilę przed zobaczyłem, ale nie uciekł. Koziół. To gdzie jest ten koziół, którego ty widzisz? Oznaczyłem, on jest daleko. A w którą stronę? A, czekaj. Przez eee, spróbuję. No, dobra. O, tam widzisz? A widzę. A kolejny taki słabiutki. No, jedynka. Dwa no, dwójki są lepsze. Tam dwójki są lepsze. Z dwójki to może być. Z dwójki tak. Dobra, no to idę zabrać kozła, którego przed, strze prze którego przed chwilą strzelałem. Może się uda strzelić coś jeszcze. Jakiegoś ładniejszego kozła. Bo na razie widzimy takie lichutkie. No, nie widzę na razie żadnej farby. Farba w sensie krew. Ale chyba mam. Dobra, jest farba. Ten pokrwawienie średnie to dość dobrze, czyli za daleko nie pobiegnie. A zakus... jest leży. Chyba na jedno. Chyba na dwa to by za... razu. Z na jedno to już by tak daleko chyba nie poleciał. Nawet mhm. nie. O, takie słabiutkie widły ma na głowie. A jest brąz. Aha, dostał pomiennicy. To słabiutko. No i tak srebro by było, nie wiem za co tutaj w sumie, bo słaby bardzo, ale okej. Okay. Zbieramy, lecimy dalej. Przeszedłeś około. A, to sorry. A czekaj, czekaj, chyba go widzę. O nie, widzę dwójeczkę taką dość mocną na 300 metrów. A zanim koza? No zanim koza leci, to wiesz co, ja już sobie zmienię ruletę. Gdzie gdzieś tam, idzie? dalej? No jak stanie to mogę strzelać, a potem coś dla Ciebie znajdziemy też jakiegoś kozła. Czekam, aż wyjdzie za tego drzewa. Nie, ja to nie muszę strzelać, to twój odcinek. Nie? Dobra, już. Znaczy u mnie to on nawet nie idzie, tylko jeździ. Kurde, niech się zatrzyma. Częstość oh, tak za online. Zobaczymy, Zobaczymy słabo dostał. To znaczy, to jest. Albo znowu dostał jakoś po kręgosłupie. on daleko nie pobiegnie, to jest małe zwierzę. No wiem, ale potem, jak dostaje po kręgosłupie, to, to mu nie liczy ten. Nie wiem, jak to się nazywa. Że nie trafiłem w organ żywotny. To jest trochę głupie, bo kręgosłup i łopatki powinny być organem żywotnym. Dobra, lecimy go zabrać. Ej, masz tam drugiego. Strzelasz? Na 300 metrów. I mm. ten już jest dość ładny. Mogę spró... Albo to chodź, podejdziemy, żeby stał bokiem i wtedy no, sobie to strzelisz. Tylko nie bierz. Ale widać, że ma więcej na głowie niż ten mój. Ale nie ma problemu, mm. dam, dam Ci strzelić. Musimy tak mocniej podejść, bo on tutaj tak... Mm. No 230 metrów to na spokojnie do 150 można podbiec. Teraz z mi sarno dopiero na 50 metrów się spłoszyła. No tak, tylko chodzi mi o to, że on tu będzie mi krzak zasłaniał, więc trzeba tam dalej podejść trochę. No wiem, że krz no, krzaki dość zasłaniają, mm. ale damy radę podejść. Dobra, 170 metrów, teraz 150 podejdziemy i będziesz mógł go mieć spokojnie a strzał. Ja sobie założę lunetę i mu się przypatrzę bardziej, co ma na głowie. A ty możesz sobie na spokojnie strzelać. Jak będziesz mieć dobrą okazję. U, ale ten jest wysoki. Tak, jak możesz strzelać, to mów. Jak coś tu poprawię. będę strzelał? Masz, wy, wypatrzę ci go. Okej. Okay. Idealnie. Postrzała. Jak dwa coś płuca. ja nie będę zbierać, tylko sobie screenshot, jak będzie jakiś ładne. Nie możesz to zebrać, zobaczyć. No dwa płuca, tutaj było widać. No, no skoro mówisz. Okay. Co ja, kozłonisz. pokażę widzę. Jeszcze zaraz mojego będziemy musieli znaleźć. No to ja poszukam krwi twojego, a ty zbierz mojego. O, mój tutaj też będzie gdzieś niedaleko. Nawet... Tutaj masz A, jak no coś twojego. farbę. Dobra, to ja pójdę tropem twojego. O, bardzo ładny kozioł. Będzie mieć złoto na pewno. O, leży twój już. Tutaj jeszcze koza tak. ostrzega. Dobra, twój tutaj leży. O, złoto bardzo ładne. To gratulacje. No co się tutaj twój Pomocy na głowie ma, sobie. nie? Jakoś dużo na mnie. No, no zobaczę. U Tomka na serwerze są najlepsze kozły. Zobaczymy, co mój ma na głowie. także no, tak, że nieźle. Nie najgorzej. Mój miał ocenę chyba 70, mój ma 67. Nie byłby złotem, jest srebrą. A, dostał po wnętrznościach. Dobra, zatwierdzam. A jak coś, to możesz sobie zbierać kozły, tylko żebyś im screenshoty robił. W sensie tej w środku, jak klikasz X, zbierz zdobycz, to robił wtedy screenshot, potem im powysyłasz. Okay. Mamy tutaj słabszą dwójeczkę. Chodź, zobacz Paweł. Mamy tutaj Jaki kolejne. No dwie, dwie słabsze dwójeczki. Zobaczymy, czy nie ma jakiejś lepszej. E, tu koza. No trzy słabsze dwójki tu są. Tak, widzę. To co, wybierz sobie jedną, strzelimy w tym samym momencie może, ja strzelę Aha. tą. To mówię ja jak będziesz gotowy. Sobie jeszcze kawałek. To czy? Tu sobie kucnę, na tym kamieniu. To mówię, że chcesz strzelać. to sprawę postawie. ja tak? Ten, się naszykuje No tego sprawę, ja tego co zaznaczam. Trzy, dwa, jeden. Mój jest w wodzie. Mój też na strzał opadł. A Twój leży, ładnie. Ale patrz gdzie mój je... mój chyba płynie kaczka, do mnie. Nie? No, jak kaczka, mój płynie do mnie. To ja tutaj zaczekam, to idź po tego swojego. Mhm. To zrób potem screenshot mu tam, jak będziesz o. w środku. A drugi tutaj sobie stoi normalnie. W sumie i tak się strefa Bo już zepsuła. Ja poczekam, ich, to mogę się strzelić. To chcesz, to możesz koło strzelić. Nie, zastrzelić, nie też. Okej. Okay. A w końcu się udało strzelić jakiejś, no, że padł na miejscu. Ej, twój serio płynie. No. No mówię ci, że serio płynie. zanim dopłynie, to pójdę do tobą. tam. To zbierz swojego i zrób screenshot, ja zbierz swojego. O, a koza sobie już odeszła. Pierwszy raz widzę, żeby sarna, do kozioł płynął. Nie no, ale sarny to. W sensie każde zwierzę może płynąć, jeśli strzelisz na wodzie, bo każde zwierzę ma taką mechanikę jak kaczki. okej. Okay. Nieraz miałem Czeka pływającego łosia na Ameryce. Podlazło pod mi tu, tu Co? coś? A, to sarna. To nie. A, koza. W sumie możesz strzelić. Co, Trzeba to, że to nie! Ma, miało być polowanie na kozły, to wiesz. A w sumie dajmy jej żyć. No. No, mój... A u mnie taki? teraz biegniesz w miejscu prawie. Fajny. Ty O, zgrydziemy. Ja teraz mówię? cię zaproszę, jak coś. A... To na spokojnie. Maksiu, już problem, nie mogę zebrać i Paweł jesteś jeszcze w grupie? O super, jeszcze nas w grupie rozłączyło. A no to pokażę Wam, jakie były kozły, które strzeliliśmy. Tutaj takie słabiutki, myślę, że nic więcej niż srebro. Tutaj jest srebro. Tego jak Paweł, jak Paweł wyrzuciło, to i tak tego kozła mu nie zaliczy, Tego zbiorę zaraz. Ponieważ, e, jak wychodzicie z gry online i wejdziecie, a strzeliliście coś wcześniej, to wam tego e, potem nie zalicza. A paweł już ładnego kozła strzelił. Sreberko. Widzicie, pokazuje, że nikt nie strzelał do niego. Że nie miał żadnego strzału. Bardzo strachu. W ogóle nie wiem czemu to sarna się jeszcze nie spłoszyła? Jak coś, to ci zabrałem kozła, ale nie, nie był do nikogo przypisany, bo cię Aha. z gry wyrzuciło. Okej, okay, dobra, tylko że ja porzucę gdzieś jestem. No, to ja dobra. cię mogę zaprosić. No i idziemy zebrać tego ostatniego mojego kozła, do którego strzelałem i który sobie popłynął. 170 metrów stąd. Musimy jeszcze jakiegoś ładnego strzelić, żeby był na miniaturkę. No. A ja widzę tylko na 300 metrów kozę. Ale zaraz się rozejrzę, czy przy niej nie ma jakiegoś kozła. Chyba nie, z tego co się orientuję, 100 i sama, albo jednak nie. O, już taka mocniejsza dwójeczka, ale nie taka maksymalna, jaka może być. To sobie jest. zaraz do niej podejdziemy. No nie, Jesteś w bo... Znaczy ja Ciebie widzę, a Ty biegniesz cały czas w miejscu. To wejdź w moje zaproszenie no. i wtedy powinno być inaczej. Dobra. No to wtedy Cię jeszcze raz doda do tego serwera, na którym jesteśmy. No tutaj też jest serwer, tylko strzał w prawe płuco, dobry strzał. Ten kozioł, którego widzę, będzie najmocniejszym kozłem dzisiaj. Chyba. Znaczy, jak na razie. Ale mógłbyś. 360 mógłbyś metrów. A, zapraszam się. Pewnie. Coś cię osobowo no, i pełne. To zaczekam na ciebie, to zrobimy cięcie. A tutaj mamy dziki. Więc nie widzę przeszkód, żebyśmy strzeli sobie jednego. Ale ciężkie lochy tu są. Czekam na jakiegoś odyńca. Chyba nie mam, to strzela sobie ten lochę po prostu. One idą w moim kierunku, to jeszcze nie będę ten strzelał. Albo nie, one idą na lewo. Dobra, to strzelamy pierwszą z brzegu. Albo i nie, bym się rozpędziła. Aha, i słabo strzegiem dzika. Ale mi dzisiaj nie wchodzą te strzały totalnie. Jak wczoraj potrafiłem na 350 metrów strzelić tę legendarną pumę, to teraz nie mogę zwykłego kozła strzelić. A bywa bywaj tak. Już uczęcie jak coś? A, Dobra. to zaraz będę u ciebie. Tylko zbiorę sobie dzika i kozła. Trafiono w organ nieżywotny, czyli chyba za małe wyprzedzenie dałem i po żołądku dostała. O super, krwawe, nie bardzo małe. Chyba będę mógł ją dostrzelić zaraz. Choroba mnie bierze. O, chyba mam ją. Ale nie jestem pewny, czy to ona. Nie, to nie ona. Kurde, nie widzę mojej lożki, do której strzelałem. Jak coś, locha, samica, dzika. Odyniec, samiec, dzika. Leży chyba, a nie, nie leży. To kamień był. Dobra, już nie będziemy strzeli do dzików. A jeszcze koza tu ostrzega. Zbieramy dzika i zaraz lecimy dalej. Okej. Okay. Sam na stoi mi na 2 metry. Kiedyś miałem i nie trafiłem. Strzeliłem, sa strzeliłem sarne z odległości 1,87 metra. Tak, kiedyś miałem i nie trafiłem. A. Ale to jest błąd gry. No, dzik dostał po brzuchu. Ale 100 kilo lożka to taka Włącznie już dość to ładna. To błąd gry. Nie zwalajmy na grę. Nie, ale wtedy zaczynałem grać, to nie może... Ale nie, w sensie błąd gdy to było to, że sarna mi no, stała dobra. na dwa metry i nie uciekała. Okay. Dobra, ja wiem mniej więcej, gdzie mi? To jest tak daleko już? Stoję przy drzewie albo przy czymś, żeby ci było jej widać, Paweł. O, mamy kozła. Ale blisko. Pięknie. O tak szybko wszedł O drugi tam leci. Jak coś tu ci się kładzie, że łuk strzelę. Ja widzę dwie kozy i coś tam jeszcze biegnie, ale nie widzę. Cztery kozy. Jedna Dobra, ja, ja mu zrobię screenshot, żeby był na miniaturkę. No. Tak bokiem robię. Ja dwie widziałem. Dobra, zrobione. Aj, sreberko tylko, ale mega blisko złota. Mi 0,2 do diamentu zabrakło ostatnio. O. Ja z tym tam miałem. Nie, ja, to jest taki leciutki, to strzelaj ty. O tego tutaj? No tego tutaj sobie, gdzie. Ja go mam na 17 metrów. Gdybym miał, to mu z strzelił. Bardzo dobrze. Dobra, trochę ja nie słyszałem, nie wiem czemu. A, takiego to nie rób screenę. No srebra. O, to złota dużo zabrakło. Bo to malutki. Dobra, to robimy cięcie i widzieliśmy się w był koźle. To... Tutaj, dobra. Na, na 200 metrów idzie nam kozioł i z całego innego strzela. Jak coś jesteśmy, znowu na innym serwarze, bo już kozłów nie, nie dało rady znaleźć tam. Coś chyba o, ja słabo. Cię, dostał. coś słabo dostał. Oto, no to idziemy go poszukać. A więcej kozów tu widziałem, ale się spłoszyły też. Bo nie jesteśmy na serwerze sami. No A, dobra. Zaraz myślę, że pójdziemy na to jezioro, gdzie wcześniej polowaliśmy. Bo tam, bo tutaj są narobione strefy strzelania zwierzyny, a tam ich nie ma. Jeszcze tylko dokładnie przyjrzymy z drugiej strony, bo widzimy też tam sarny. Ale raczej tylko dwie kozy. Odkryłem Ci strefę picie jak ktoś. A ja spudłowałem kozła. No, nie. Niestety... ale nie spudłowałeś. Jest krew, widzę. Bardzo mało. A, jak masz farbę, to. Mam farbę tutaj. serio? No. A, no faktycznie nawet nie widziałem. To pójdziemy go zaraz znaleźć. Krwawienie bardzo małe to wysokiej oceny nie będzie, ale się zaraz go znajdzie. Jak widzę też kozła? Jedynkę? No tam jedynkę to też widziałem jak coś. A, okay. A, tutaj jest sarna, samica. To samica. Dobra. A tutaj koza ostrzega Paweł strzelasz tego kozła jedynkę. No zaraz lecimy w inne miejsce. To sobie strzeli jak możesz. Tylko podejdziemy trochę. No, ile on był? O tutaj. Nie, no tu. Chodź podejdziemy go jak stoi tu mam. Może tego. coś innego zobaczymy. O jest, dobra, mam go. A, tu jest. To trzeba go przedem, czy czekasz, aż się jakoś lepiej ustawi. Dobra, czekaj, luna to mam tu lepszą. Dobra. Niech się ustawi bokiem najlepiej, to to od nas trzeba padnie. To... to to weź to zrobimy coś takiego, że strzela obok niego z 22 LR. Poczekaj To chwilę. go ruszy. A nie, już jest uważny. No to... To teraz nam spokojnie chyba żelazę. radę. Chyba strzelę, podniesie łap i tak strzelę. Dobra. Będę celował w serce. Ja też trochę poskaczę tu. A, dobrze dostał. No dobrze dostał. opad. No, no dostał. od razu prawie. Czyli w półce. Też tak zrobiłem kilka razy. To ja kiedyś starna albinosa strzeliłem za rezerwatem. Pamiętasz, Tomek? Dobra, tutaj zobaczymy. Kozioł leży, to chodź go zbierz sobie. Zobaczy, czy tylko ma coś na ubie. O, kozioł ostrzega. Ej, czekaj, tu jeszcze ostrzega. Dwójeczka, ale też taka mega słaba. Ustrzelasz? Ale jak się ustawi dobrze, to strzela. No jak się ustawi... Dobra. I tym skończymy odcinek, tym kozłem. Wtedy. Dobra, dwa puce, lecę go zabrać. Tylko zobaczę tego tutaj O, widłak. Nie pamiętam jak się tylko nie nazwał. To, to sarna mnie zabiła. Obok nie sarna przebiegła. No wiem, tutaj druga biegnie. srebrko. U mnie też srebro było. W następnym odcinku chyba znowu zapolujemy na kozły, ale zobaczymy. Dobra, ja się z wami żegnam z tej strony był Max the Hunter, widzimy się w kolejnym odcinku i żegna się z wami Paweł. Cześć, cześć. Do zobaczenia.